Aniu, my też tak chcemy, tak? Kiwi, malinki.
Ale zaraz Bogumił na pewno coś nam dobrego przygotuje.
Ale gdzie u Ani boczki?
Ale czekaj.
Żadnych boczków Ania nie ma.
<laughs> Tak, ale jak to tam leciało? Poznałem ciebie w kościele?
Ale miłość czuć było, co?
Tak, ale jeżeli jesteście wielbicielami DISCO-POLO, to serdecznie was zapraszamy w każdy piątek, czyli to już dzisiaj o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie.
Tak. Disco Star.
Disco Star, tak. A powtórka jest jutro w sobotę o godzinie dwudziestej w Polo T V.
Edyta Folwarska u nas, prezenterka, nasza gwiazda tu wielka, ale czuć było miłość, prawda, w tej parze.
Dzień dobry. Czuć, to jest jedna z takich par, o których się marzy, żeby to przeżyć. Oni naprawdę kochają siebie, oni naprawdę siebie wspierają i tak jak powiedzieli, powiedziałam wam tutaj w przerwach, że Mariusz jest takim wspierającym partnerem i to nie jest takie udawane, tylko on cały czas za tą Elwirką od dwudziestu lat. A może wody, a o właśnie, dziękuję, a może coś ci przynieść, a może coś...
A może wody, proszę, Edytka, może wody się napijesz?
No oni są kochani. Tym bardziej, że ostatnio Elwira przeżyła chwilę grozy.
Gdzie? No mów.
No właśnie, opowiadaj, bo coś słyszałam, że spała z nietoperzami.
Och!
Czy to jest ta historia?
Co wy mówicie, naprawdę?
Tak.
Jak wiecie, gwiazdy DISCO-POLO śpiewają po całej Polsce. Ja też prowadzę koncerty w różnych miejscowościach. No i niestety w tych mniejszych miejscowościach nie ma hoteli pięciogwiazdkowych. Nie ma. Tam są różne hostele albo jakieś takie noclegownie. No i niestety Elwirce przytrafiło się spać w takim, no trochę gorszym miejscu. Okazało się, że w jej pokoju były nietoperze, pająki, pewne inne rzeczy, nieczystości.
Ojej.
Elwira mówi, że nie zmrużyła oka i po trzech godzinach opuściła lokal.
Nie dała rady dziewczyna. Ale słuchajcie, idźmy przez wiadomości show biznesowe.
Nie dała rady.
Wiemy, co je Zenek Martyniuk. Mów nam.
Nie uwierzycie. Polskie jabłka. Okazuje się, że Zenek jak jedzie w trasę koncertową, to pakuje w walizkę co? Kilogram polskich jabłek.
To cudowne, ale ja chciałabym jeszcze dowiedzieć się coś o Pauli Karpowicz, bo wiemy, że trzy lata temu miała ślub, ale tak.
O, ślub. Na bogato było.
I było na bogato, ale teraz szykuje poprawiny.
Nawet ty wymiękasz.
Tak, <laughs> ja wymiękam ze swoim ślubem.
Ale jakie? Paula Karpowicz w tym roku ma kilka e, takich świąt, ponieważ tak, trzy, e, trzecia rocznica ślubu, dziesięciolecie zespołu Topki e, i e, osiem lat razem ze swoim mężem Zimkiem. Jej ślub kosztował ponad milion złotych, a w tym roku
No co ty na to? Ty marniutko.
Ja marniutko.
postanowiła zrobić poprawiny za pół miliona i sam taki namiot przezroczysty kosztuje trzysta tysięcy.
No, nie podskoczysz.
Nie.
A jeszcze lepiej, we wszystkim pomaga jej e, ekipa Izabeli Janachowskiej. Więc to już jest na grubo.
No to naprawdę nie podskoczysz. To
No, to nie, nie, to już
Jest na grubo.
tanio nie jest.
nie, nie.
<laughs> Słuchajcie, ale skoro jesteśmy przy pieniądzach, tak? To Radek Liszewski. Radek Liszewski postanowił zrealizować swoje wielkie marzenie, ale także drogie marzenie. Co to jest?
Oj tak. Wyobraźcie sobie, że Radek kupił sobie Ferrari za półtora miliona i nie w leasing.
Co ty opowiadasz?
Że za gotówkę.
I nie w leasing, że tak, ale to nic, bo on jeszcze planuje w tym roku kupić sobie helikopter. Tak się chyba nasłuchał tego Skolima, który chce tym helikopterem latać na koncerty. Radek teraz wydał nową piosenkę Halo tu Londyn, która bardzo się kręci i kalendarz mu się tak zapełnia, że on mówi: Edzia, no ja muszę chyba sobie kupić ten helikopter.
Krzysiu, może zaczniesz śpiewać, co?
Ja zacznę, co my tu robimy? Chodź, idziemy na scenę. Będziemy dawać ludziom nasz głos.
Ale też mamy ciekawą informację związaną z Magdą Narożną, ponieważ pojechała na Florydę i zdaje się, że czymś się tam zainspirowała.
Modowe inspiracje Magdy
Tak.
Tak.
Narożnej. Mów nam.
Magda Narożna, czyli nasza jurorka programu Disco Star, postanowiła, że będzie projektantką mody. Pojechała na Florydę, żeby zaczerpnąć inspirację, żeby stworzyć taką troszeczkę amerykańską kolekcję. Co więcej, ma ambicje, żeby tam chyba w listopadzie, na jesieni, wziąć udział w Fashion Week Paris. No na grubo, no da się. Ja wiem, że się da.
No.
Jak się chce, to można wszystko.
Czy, czy to jest tak, że teraz ta branża disco polo skręca zdecydowanie w stronę takiego luksusu? No bo słyszymy Ferrari, helikopter, wielkie,
Ale oni zawsze żyli na bogato, tylko nikt o tym nie
Tak.
wielkie, nie wiem, no wystawne życie, ale też właśnie te wybiegi.
mówił.
Nie no.
Tak.
Paryż, Mediona, Mediolan,
Czuć, czuć pieniądz.
Czuć
Czuć.
czuć pieniądze.
pieniądz, zawsze tak było, ale nie zapominajmy, że oni, branża disco gra najczęściej gdzie? Na weselach. A jeżeli chodzi o wesela, to zespół Łobuzy przeżył ostatnio chwilę grozy. E, rozmawiałam z chłopakami, zostali wynajęci jako niespodzianka dla panny młodej.
A kto ich wynajął?
E, świadek, czyli rodzony brat pana młodego.
Aha.
Mhm.
E, I kazał zaśpiewać im tylko jedną piosenkę z dedykacją dla pani młodej.
Jaką, no?
Ona czuje we mnie pieniądz. I oni zaczęli robić dedykację ze specjalną dedykacją dla pani młodej. Ona czuje we mnie pieniądz, oni zaczynają grać. Panna młoda się rozpłakała, wybiegła.
Żartujesz.
Nie, okazało się, bo potem świadek podszedł do nich i powiedział, że oni wszyscy mają wrażenie, że ona wychodzi za mąż dla pieniędzy.
No i jak to się skończyło?
No to albo to było...
No skończyło się tak, że zagrali do końca.
Albo to było nieprzyjemne dla niej, albo dziewczyna nie ma dystansu do siebie.
<laughs> Albo coś było na rzeczy.
A wiemy coś o tym, czy yy, małżeństwo zostało skonsumowane i jest, czy...
Ciekawe, no. Ewa, już mamy dopiero za piętnaście dziewiąta,
<laughs> Ja nie... Ewa!
Czy, czy, pani, czy pani skutecznie, pani młoda wybiegła z tego wesela?
proszę cię. Uh, idziesz. Ewa, napij się wody.
Ponoć potem też się o to zapytałam. Ponoć potem wróciła i się bawiła, ale przepłakała swoje.
O, o,
A, no to ja nie wiem, czy to do
No nie było to
chodź, chodź,
końca.
miłe.
przytulas.
No.
Ale słuchaj, ja tak patrzę na ciebie, bo tu mówiliśmy o tych boczkach, dziewczyny mają boczków, ale jaką ty masz formę, Edyta, bo, bo tak, za...
Ja? To jest gorset, to jestem
pokaż troszkę, no zobacz. O, ale zobaczcie, tak
Ale proszę cię.
ściśnięta.
wygląda Edyta. Jak ty dbasz o formę?
Ja? No ale tu mi jeszcze brakuje certyfikatu, jaki ma Ewa.
Nie, ale serio, Ewa ma certyfikat, ale jak dbasz o formę?
<laughs> Na piękność. No nie jem. <laughs> Jestem na oknie żywieniowym, jem od godziny dwunastej.
Ale serio mówisz? O, bo...
Piąteczka.
Naprawdę.
Ja też jestem na
A
Czuję.
oknie żywieniowym.
Bogumił?
Wiem, ale to tak pachnie, że ja nie wiem, czy nie zgrzeszę.
To nie weźmiemy jej do kuchni, co?
O której zaczynasz okno żywieniowe?
O dwunastej. A mogę na
O rany, to stra...
No to jeszcze poczekasz.
wynos?
A...
Bogumił da coś na wynos da.
Ogarniemy, ogarniemy.
Dobrze.